Nie?
Kurwa.
Tak, lepiej.
Jasny chuj. Co to kurwa? Czekaj.
3 na 3, no nie czy nie?
Jezu. Kurwa, 100 lat bym myślał i bym nie wymyślił czegoś takiego. Czy no dałoby się to zrobić prościej. Grunt, że w przyborniku dali imbusik.
Chyba nie.
Nie?
Nie. Nie w cywilnym.
A.
W cywilnym przyborniku nie ma przybornika.
No więc właśnie. Masz magazynek.
Co ty gadasz?
Nie ma <laughs>
Masz walizkę, do której ledwo to się mieści z kolimatorem.
W której odpadają zatrzaski i która ma napis Made in Italy
Tak.
ze znaczkiem radomskim. Także jest dobrze.